Inspekcja BHP w stolarni. Jeden z inspektorów cały czas wytyka stolarzom brak zachowania należytych zasad bezpieczeństwa. W końcu jeden z majstrów, zdenerwowany, mówi do gościa.
Co mi pan będziesz pieprzył jakieś farmazony? 10 lat tu pracuję i robotę na maszynie znam jak swoje trzy palce.
W pewnej stacji meteorologicznej, z dala od ludzkich osiedli, samotny pracownik notował codziennie m.in. ilość opadów atmosferycznych. Pewnego dnia pomylił się przy wpisywaniu danych do komputera i zamiast 8 cm deszczu wpisał 8 metrów. Komputer dłużej niż zwykle przetwarzał te dane, ale okazało się, że programator przygotował go i na taką ewentualność. Meteorolog przeczytał już po chwili następujące polecenie.
Zbudujesz łódź. Jej długość ma wynosić 300 łokci, a jej wysokość i szerokość 30. Zabierzesz na nią po parze zwierząt z każdego gatunku.
Julia jak zwykle stała na balkonie. Czekała. Powoli zapadała noc, a jego nie było. Wyglądała go już od kilku dni, skubiąc ze zniecierpliwienia i tak już porwane firanki. Zazwyczaj stawał pod oknem i głośnym okrzykiem obwieszczał swoje przybycie. Tym razem jednak mocno się spóźniał. Kiedy już miała zamknąć okno i udać się na spoczynek, usłyszała jego wywołujący drżenie serca, mocny męski głos.
Pani Julio, to ja, listonosz Romeo. Rentę przyniosłem.